Wyruszamy w podróż z klimatem i z pasją szlakiem smaków. Docieramy do województwa kujawsko-pomorskiego, a konkretnie do wsi Sadki w powiecie nakielskim. To właśnie tu znajduje się niewielka piekarnia z wieloletnią, bo aż 80-letnią tradycją. W ostatnich latach przeszła modernizację, dostosowując swoje technologie do standardów XXI wieku. Mimo wprowadzenia nowoczesnych rozwiązań, wypieki nadal powstają w tym miejscu według tradycyjnych metod, których korzenie sięgają czterech pokoleń wstecz. Z piekarnią w sposób wyjątkowy jest związany kierownik piekarni Andrzej Lemański, który pracuje w niej już 40 lat.
Dzierżę w dłoni skarb tej piekarni. Pyszny chlebek z długą, wieloletnią tradycją. Czy pan też wychował się na tym chlebie, panie Andrzeju?
Tak, oczywiście, od małego.
Od małego.
Od najmłodszych lat.
Czy jest pan z okolicy?
Jestem z Sadek. No, mieszkam na drugiej stronie piekarni. Mieszkałem przedtem i mieszkam cały czas.
Niesamowite, czyli pana życie jest związane z tym właśnie chlebem.
Tak.
Ale niech pan zdradzi, czy to właśnie smak tego chleba sprawił, że pan został piekarzem?
Tak, zapach z piekarni.
A jaka jest historia tej piekarni?
Ta piekarnia powstała w końcu lat 60., wybudowana przez GS-y. Piekarze, którzy tu przyszli pracować, to uczyli się u prywatnego piekarza już przed wojną i pracowali w tej piekarni i wyuczyli dużo, dużo piekarzy, tak jak mnie, mój majster mnie wyuczył.
Chlubą piekarni jest chleb zwany od nazwy wsi Sadkowskim.
Jest produkowany na bazie kwasu. Kwas wyprowadzany jest metodą pięciofazową. W tym chlebie się znajduje do 40% żytniej mąki. Reszta jest mąka pszenna 750, chlebówka i trochę wody, soli i drożdży.
Czyli zwróćcie Państwo uwagę, jaki prosty skład jest tego chleba. Nieskomplikowany i bez polepszaczy. Czy proces produkcyjny takiego chleba jest skomplikowany?
Jest pracochłonny, powiem tak, bo trzeba wyprowadzić kwasy, trzeba zrobić podmłodę.
I to serce piekarzy włożone właśnie ten chleb, proszę Państwa, naprawdę czuć. Panie Andrzeju, jak to jest być piekarzem i mieć tą świadomość, że jest Pan żywicielem, że Pan tworzy taki najważniejszy produkt w każdym domu, bo przecież każdy codziennie je chleb.
Nie, bo tyle lat już tu pracuję, że to <laughs> nawet ja nie wiem, jak to. <laughs> To jest moje całe życie tu Przeminęło i mija, mogę powiedzieć.
Kocha pan ten zawód?
No tak, jakbym nie kochał, nie lubił, to bym nie pracował. Bym zmienił zawód.
W produkcji pieczywa wykorzystywana jest mąka żytnia do 40% oraz pszenna do 60%. Chleb ten wytwarzany jest na kwasie uzyskiwanym metodą wielofazową z dodatkiem drożdży. Piekarnia nie stosuje żadnych polepszaczy, a wypieki odbywają się w tradycyjnym piecu ceramicznym opalanym węglem.
Nasze pieczywo ogólnie jest sprzedawane właśnie tutaj z tego miejsca w piekarni. Następnie jeszcze jako spółdzielnia prowadzimy 6 sklepików. No i właśnie tam też między innymi dostarczane jest nasze pieczywo. Oprócz tego w 50 jeszcze różnych innych sklepach właśnie tutaj w naszym województwie kujawsko-pomorskim jeszcze tak naprawdę takie małe miejskie sklepiki ten chlebek od nas biorą. Od jakiegoś czasu zaczęliśmy jeździć właśnie na targi wystawiennicze. Tam promujemy nasze właśnie wypieki. Wygląda to w ten sposób, że właśnie bardzo dużo klientów szuka naszej piekarni w trasie właśnie nad morze, bo tutaj jest taka właśnie trasa przelotowa nad morze.
Piekarnia kładzie nacisk na zachowanie tradycyjnych receptur, co ma przełożenie na jakość, smak i zdrowotność produktów. Właśnie dlatego otrzymała nagrodę od Polskiej Izby Produktu Regionalnego i Lokalnego w konkursie dla regionalnych, rzemieślniczych i spółdzielczych piekarni.
Świadomość właśnie ludzi, jeśli chodzi o tradycyjność, o szukanie wyrobów jakościowych, jest coraz większa, z czego my naprawdę się bardzo cieszymy i myślę, że pomogło nam również w tym wszystkim zdobycie właśnie pierwszej nagrody krajowej w konkursie Kromka Pieczywo.pl. Powiem szczerze, że wow, no, zostaliśmy zauważeni. No, produkt zrobił, że tak powiem, furorę, tym bardziej właśnie tutaj z Polskiej Izby Produktu Regionalnego państwo też docenili smak, walory i no muszę powiedzieć, że dla mnie było to naprawdę ogromne przeżycie. Łez również nie zabrakło. No coś wspaniałego.
W piekarni w Sadkach unosi się taki zapach, że grzechem byłoby nie spróbować jeszcze ciepłego pieczywa.
Co pani Marysiu, próbujemy? Z makiem, z sezamem, który próbujemy chlebek?
Z makiem.
Z makiem.
Ten zapach.
Nie wiem, czy pani środek, czy skóreczkę.
Skóreczkę.
<laughs>
Możecie mi Państwo zazdrościć.
Jeszcze paruje.
Cieplutki.
Pychotka, jaka pyszna ta skórka. I to chrupanie, muzyka dla uszu.
Rozpoznanie wartościowego chleba opiera się na kilku kluczowych cechach, takich jak jego skład, wygląd, struktura i smak. Dobry chleb ma nierównomierne, nieregularne dziurki, co wskazuje na naturalną fermentację. Jednolita, gąbczasta struktura to znak użycia spulchniaczy. Dobra skórka powinna być chrupiąca, a jednocześnie elastyczna, nie twarda jak kamień. Pieczywo wysokiej jakości przede wszystkim powinno mieć prosty skład.
Skład chleba, definicja jest prosta. Mąka, woda i na dobrą sprawę drożdże. To drożdże mogą być piekarskie albo dzikie drożdże, które będą fermentowały na podstawie podmłody, którą przygotujemy wcześniej, tylko to musi trwać, tak jak z winem. Im dłużej, tym lepszy proces i w lepszych warunkach odpowiednich dla procesów technologicznych w wypieku naszego polskiego chleba.
Zwracajmy również uwagę na sprężystość chleba. Po naciśnięciu miąższ powinien wrócić do pierwotnego kształtu. Nie może być gumowaty ani zbyt zbity. Zbyt puszysty chleb często zawiera spulchniacze. Dobry chleb jest umiarkowanie miękki, ale zwarty. Istotny jest również kolor skórki. Naturalnie wypieczony chleb ma złoto-brązową, lekko przypieczoną skórkę. Zbyt jasna lub jednolicie brązowa skórka może oznaczać użycie barwników, np. karmelu. Kontynuujemy naszą podróż szlakiem smaków. To tutaj, w niewielkiej masarni rodziny Zawistowskich we Władysławowie w gminie Łabiszyn, której tradycje masarnicze sięgają 1991 roku, powstaje kiełbasa bydgoska surowa wędzona. Właśnie dla tego produktu zakłady mięsne z Kujaw wspólnie starają się o unijny certyfikat chronionego oznaczenia geograficznego. Taki znak świadczy o wysokiej jakości, potwierdza regionalne pochodzenie oraz tradycyjną metodę produkcji.
Jest to produkt nasz tutaj regionalny, który został wytworzony, wymyślony jeszcze w już nieistniejących zakładach mięsnych bydgoskich na ulicy Jagiellońskiej. Charakteryzuje się tym, że jest to wyrób surowy. Zbliżony troszeczkę wyglądem do kiełbasy polskiej, tej ogólnoznanej na rynku. Różni się troszeczkę rozdrobnieniem, troszeczkę składem surowcowym i delikatnie też przyprawami. No ale mówimy o produkcie, który powstawał w latach 50., 60., czyli w momencie, gdzie zakłady mięsne w Polsce naprawdę święciły wielkie sukcesy i mocno się bardzo też rozwijały. Proces produkcji na dobrą sprawę trwa 2 dni. Najpierw peklujemy mięso, następnie rozdrabniamy, napełniamy osłonki naturalne.
Następuje proces osadzania i kolejnego dnia wędzimy w zimnym dymie do uzyskania odpowiedniej barwy.
Masarnia z Władysławowa specjalizuje się w produkcji wysokiej jakości naturalnych wyrobów podrobowych oraz tradycyjnie wędzonych wędlin.
Do produkcji używamy surowca pochodzącego od lokalnych dostawców, od zakładów zaprzyjaźnionych. Dużym udziałem w produkcji jest mięso rasy puławskiej, które jest hodowane u sąsiednich rolników. I z tego staramy się robić naprawdę dobre wędliny. Podstawą dobrego produktu jest dobry surowiec. Tutaj mamy dostęp do naprawdę dobrego surowca. Staramy się też robić wszystko w sposób jak najbardziej naturalny, łącznie z tradycyjnymi wędzarniami, które są opalane drewnem olchowym.
Jakość wieprzowiny wpływa nie tylko na smak i aromat produktów, ale także na ich wartości odżywcze. Konsumenci coraz częściej zwracają uwagę na pochodzenie mięsa, warunki hodowli zwierząt oraz metody produkcji, co bezpośrednio przekłada się na rosnącą popularność małych, lokalnych masarni, które stawiają na wysokiej jakości surowiec.
Jeżeli chodzi o gusta konsumenckie, one się bardzo mocno zmieniają. Mamy coraz bardziej doświadczonego i świadomego klienta. Też klient poszukuje jak najkrótszej drogi, tak zwanej drogi od pola do stołu, tak? Gdzie może przyjechać do sklepu i spotkać kogoś, kto może mu wytłumaczyć, skąd się wzięła ta wieprzowina, jak to zostało zrobione, można porozmawiać. Chodzi o to, że klient chce wiedzieć, co je. I w przypadku takich małych zakładów, takich małych lokalnych masarni jest jak najbardziej to możliwe. Potwierdzeniem naszej jakości też jest uzyskiwanie czy otrzymywanie różnego rodzaju nagród w konkursach. Ostatnią taką dużą, fajną nagrodą jest perła za produkt kiełbasa biała w słoiku. Kiełbasa biała, która jest wytwarzana też jak najbardziej w sposób naturalny, bez żadnych konserwantów, bez chemii, bez dodatków.
Lokalne produkty i smaki zyskują na znaczeniu w oczach konsumentów, ale także turystów. Turystyka kulinarna przez żołądek do serca coraz częściej prowadzi na wieś, choćby do Glewa. Takie widoki nierzadko sprawiają, że turyści czują się tutaj jak na zagranicznych wakacjach. Niewątpliwym atutem gospodarstwa jest malownicze położenie na rozległej, zadrzewionej wiślanej skarpie, skąd roztacza się niepowtarzalny widok na jezioro Włocławskie. Magiczne miejsce z dala od miejskiego zgiełku stworzyli tu państwo Aleksandra i Marek Mordal, uciekinierzy z miasta.
Jaka jest Państwa historia w tym miejscu?
A historia jest taka, jak wielu ludzi, którzy chcieli uciec z miasta na wieś. My żeśmy właściwie na tą wieś przywędrowali dla koni. To taka miłość mojego męża i jego pasja. No w mieście nie mogliśmy tych koni, nie mogliśmy sobie pozwolić na zakup takiej dużej działki, żeby trzymać konie. A więc jeździliśmy w koło Włocławka 2 lata w każdy weekend. Ja jeździłam jako support i <laughs> ewentualnie sprowadzałam rodzinę. Zawsze to było coś nie tak, zawsze to nie było to miejsce. I nagle ja nawet poszłam z tego powodu na kurs pośrednika nieruchomości, żeby wypełnić, ponieważ to było 20 lat temu, żeby wypełnić lukę na rynku, bo wydawało mi się, że jest bardzo mało dobrych, fajnych propozycji jakichś tam zamiejscowych. I tam na tym kursie dowiedziałam się od dziewczyny, że mieli kupić koło Włocławka właśnie gospodarstwo, no ale mąż zachorował i nie. I ja szybko wzięłam adres, znaleźliśmy to miejsce i od razu to była miłość od pierwszego wejrzenia. Wręcz nie mogliśmy oddechu złapać z zachwytu nad tym widokiem. No i nie skończyłam kursu, <laughs> kupiliśmy gospodarstwo. To trudna była historia na początku, bo chyba sobie nie zdawaliśmy sprawy z tego, co nas tutaj czeka. Jak ja to mówię, mało nie połamaliśmy kręgosłupów, ale udało się.
Goście gospodarstwa chętnie korzystają nie tylko z tutejszych atrakcji, ale także smaków. Marysia miała szansę zobaczyć, jak powstaje tu wyjątkowa szynka.
To jeden z rarytasów, którym raczy Pani gości.
Tak, mamy piec chlebowy, wygarnięty zostaje żar, szynka idzie w bejcy miodowo-piwnej na całą noc do pieca, rano wyjmujemy, naprawdę polecam, jest bardzo fajna. Ja teraz pokażę, jak przygotuję tą szynę. Nacinamy po lekkim sparzeniu takiej szynki, oczywiście wcześniej ją peklujemy. Starym gospodarskim sposobem zaraz nafaszerujemy ją goździkami, po to, żeby był fajny aromat. Co prawda to są aromaty świąteczne na Kujawach i Pomorzu, to są aromaty Bożego Narodzenia, jeszcze bardziej Wielkanocy. Ale my ją serwujemy przez cały rok, bo naprawdę jest godna uwagi. Mam przygotowaną bejcę z gorczycy, miodu, piwa, wody i różnych innych przypraw.
Jak pachnie.
Polewamy dobrze całą szynę, nie tylko skórkę. Przekładamy to na wcześniej przygotowaną blachę.
Mhm.
Troszkę z folią aluminiową, to już znak współczesności, ale ono naprawdę fajnie w tym dochodzi, jest miększa. Na pewnym etapie pieczenia zdejmujemy tą folię, po to, żeby szynka pachniała drzewem, po to, żeby był fajny dymek, po to, żeby się skórka nam troszeczkę upiekła. Jeszcze może trochę bejcy, jakbyśmy podleli tutaj na tą.
Czy przyjeżdżający tutaj goście dopytują o tego typu produkty? Czy to jest dla nich ważne, że to są produkty z historią tutaj z danego miejsca, z danego regionu?
Myślę, że wielu gości przyjeżdża po to, żeby posmakować lokalnej kuchni. Że jest to dla nich bardzo istotne. Szukają smaków dzieciństwa, tego, co w nas wszystkich jest. I przede wszystkim szukają naturalnych sposobów przyrządzenia tych potraw. Ta szynka na przykład została peklowana tylko w soli kamiennej. Tutaj nie ma żadnych ulepszaczy, nie ma zupełnie chemii.
Ślinka cieknie już od samego patrzenia. Regionalnych rarytasów trudno sobie odmówić, podobnie jak wieprzowiny wysokiej jakości. Ma bardziej soczystą konsystencję, bogatszy smak i delikatniejszą strukturę mięsa. I tak kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Docieramy na południe Polski, do województwa małopolskiego, do Krakowa. To właśnie tu przez wieki dostarczano produkty wytwarzane w okolicznych wsiach. Trafiały one głównie na królewski stół, do Wawelu. Dostarczano tam kiełbasę zwaną piaszczańską.
Proszę bardzo, zapraszam.
Skarbnica smakowych skarbów.
Tak jest. Zaglądamy do pierwszej wędzarni. Wszystkie są
Wow.
tradycyjne wędzone, opalane drewnem.
Postanowiliśmy odwiedzić to miejsce. Dotarliśmy do zakładu mięsnego Szczepana Gawora, który kontynuuje tradycję wytwarzania mięsnego rarytasu. Kiełbasa piaszczańska jest kiełbasą przygotowywaną z mięsa wieprzowego, peklowaną na pół mokro marynatą ze specjalnie przygotowywanego wywaru ziołowego. Wysokiej jakości mięso wieprzowe i naturalne przyprawy to tajemnica jej smaku i aromatu. Ważnym etapem w jej produkcji jest wędzenie, do którego wykorzystywane jest drewno z drzew liściastych, bukowe, olchowe i dębowe. Produkt posiada certyfikat Jakość Tradycja, przyznawany przez Polską Izbę Produktu Regionalnego i Lokalnego.
Jak pan robi te supełki?
Na okrągło.
To jest naprawdę sztuka.
To
Ma pan w tym wprawę.
Kwestia owinięcia sznurka i
trzeba się długo uczyć.
To już jak za uczniem byłem, to nie jest takie proste, żeby to załapać, jak to można wiązać tak.
W Małopolsce, a konkretnie w gminach Czernichów i Liszki w powiecie krakowskim, wytwarzana jest również kiełbasa lisiecka. W wielu dokumentach, zarówno sądowych, jak i kościelnych, można znaleźć dokumenty poświadczające, że mieszkańcom tych okolic już od średniowiecza znana była dobrze sztuka hodowli trzody chlewnej. Tradycje masarskie są więc w tym rejonie naprawdę dobrze ugruntowane. Trafiamy do jednego z zakładów, gdzie tradycja wyrabiania kiełbasy lisieckiej jest kontynuowana. Produkcja przebiega dziewięcioetapowo. Trafiamy do wędzarni, gdzie odbywa się jej najważniejszy etap. Zawartość mięsa klasy pierwszej wynosi w kiełbasie lisieckiej aż 85%.
Czym się wyróżnia kiełbasa lisiecka?
Kiełbasa lisiecka wyróżnia się swoją wyjątkowością jako składu, produkcji, a przede wszystkim obróbką termiczną, czyli wędzeniem tradycyjnym w tradycyjnych wędzarniach, opalanych drewnem, zarówno olcha, buk, jak i owocowym.
Jak możemy rozpoznać kiełbasę lisiecką? Z pewnością po tym zawinięciu, prawda?
Tak, kiełbasa lisiecka jest charakterystyczna, zawinięta jest w takie krążki, jak tu widzimy, w takich krążkach. I kolor taki ciemnobrązowy, pomarszczona delikatnie.
Jaki jest skład takiej kiełbasy lisieckiej?
Kiełbasa lisiecka jest kiełbasą wieprzową, jest z najdelikatniejszego mięsa klasy pierwszej, ze szynek. Odpowiednio marynowana, odpowiednio przyprawiona przyprawami tylko naturalnymi i wędzona, tak jak wspomniałem, w komorach tradycyjnych, opalanych drewnem.
A jak wygląda technologia produkcji? Czy jest ona skomplikowana?
To jest bardzo prosta technologia produkcji. Mięso się marynuje przez kilka dni, później rozdrabniamy, mieszamy, nadziewamy i wędzimy w tradycyjnych wędzarniach.
Jesteśmy teraz w sercu zakładu, w wędzarni.
Tak, to jest miejsce, gdzie pomimo rozwoju nowoczesności to miejsce niezmienne jest poprzez to, że tu jest wędzenie tradycyjne, opalane drewnem, wędzarnie murowane, tak jak dawniej było, tak jak się powinno robić.
W czym tkwi tajemnica dobrego wędzenia kiełbasy lisieckiej?
Tajemnica jest to bardzo prosta sprawa. Odpowiedni produkt, odpowiednie drzewo, czyli suche drzewo i fachowość, po prostu człowiek, który potrafi to uwędzić.
Wieprzowina jest bogatym źródłem witamin z grupy B, zwłaszcza B1, B2, B6 i B12. Wyróżnia się, oferując nawet 4-5-krotnie więcej witaminy B1 w porównaniu do innych rodzajów mięs.
Dodatkowo dostarcza potas, wapń, magnez oraz żelazo hemowe. Walory odżywcze wieprzowiny różnią się w zależności od konkretnego kawałka mięsa. Polędwiczka wieprzowa to jedna z najbardziej wartościowych części, z której można tworzyć lekkie i wykwintne potrawy. W 100 gramach tego mięsa jest zaledwie około 150 kilokalorii, a niska zawartość cholesterolu sprawia, że jest polecana osobom dbającym o poziom tego składnika we krwi. Na tym kończymy naszą podróż. Czas odpocząć, by jutro znów ruszyć w drogę. Do zobaczenia!
Wiesz, że ja zaczęłam to robić i mam swetry z tego zrobione,
Sweter z tego robisz?
Tak?
jeszcze ani razu nie założyłam.
No ale nie rozciągałaś chyba takiego małego kółka do <laughs> rozmiaru swetra.
O, pokażę ci. Z ilu?
Marysia ma ambicje.